Ej, jestem jakiś łysy i chudy. Tak mi się wydaje, ale może jest jak zawsze, czyli nie jestem łysy ani chudy. Możliwe, ale dzisiaj zobaczymy, który zespół Team of the Season jest najlepszy poprzez turnieje FIFA. Edytowałem ogólnie wszystkich zawodników, którzy dostali tą kartę, na statystyki, jakie mają na tej karcie. Tak, możecie w komentarzu obstawiać, kto wygra, bo szczerze, wszyscy mogą dzisiaj wygrać, ale kto wygra naprawdę? Nie wiem. Ja obstawiam Ligę Francuską i losowy strzał resztę świata. Mamy 13 zespołów dzisiaj, więc ten turniej musiałem jakoś podzielić. I na początku zobaczymy 8 zespołów, a później resztę 5. A zespoły, które dzisiaj się zmierzą ze sobą, to Team of the Season ze Serie A plus ławka, jeszcze głęboka ławka Raspadori. Team of the Season z Premier League i ławka, jeszcze głęboka ławka. Tutaj w ogóle ich jest mnóstwo. Nie wiem czemu, ale tak było. Mamy też Team of the Season z niższych lig angielskich, czyli Championship, trzecia liga angielska i czwarta liga angielska. Połączyłem to w jedno, bo w trzeciej lidze angielskiej było chyba wyróżnionych tylko 4 zawodników, a ze czwartej dwóch, więc połączyłem to po prostu w jedno. Nawet na ławkę zawodników nie starczyło, bo ich było po prostu mało. Dlatego jest Gardner. A ja go kojarzę. Ale skąd? Nie mam pojęcia. Team of the Season z Ligi Arabskiej wygląda tak, plus ławka. Tu też nie starczyło zawodników i mamy tylko dwóch zawodników z rezerwy z Team of the Season. Reszta to losowi zawodnicy. Mamy też Team of the Season z Ligi Belgijskiej, które prezentuje się tak, plus ławka. Tutaj jeden zawodnik znalazł się na ławce, co jest dziwne, ale raczej się nie pomyliłem, raczej. Mamy Ligę Francuską, którą typuję jako zwycięzcę tego odcinka. Wygląda tak, plus ławka, no i tutaj plus szersza ławka. Liga Hiszpańska też jest w dzisiejszym odcinku, tak wygląda, tutaj ławka. Mogę chyba to lepiej ułożyć, albo i nie, nie wiem. No i jeszcze szeroka ławka. Liga Holenderska nie prezentuje się jakoś super, ale no overale i tak wysokie, ale ich jakoś skazuje na pożarcie? Porażkę. A pożarcie w sumie też. I macie jeszcze ławkę. Liga niemiecka, tak to wszystko się prezentuje, plus ławka, no i szeroka ławka. A tu jeden zawodnik, Raum. Nie wiem kto to, tak szczerze. Mamy Ligę Portugalską również, która prezentuje się nawet nieźle, no ale tutaj był problem z obroną, bo musiałem lewego obrońcę i prawego obrońcę dać na SO, bo Liga Portugalska nie dostała drugiego środkowego obrońcy w Team of the Season, więc musiałem to jakoś wykombinować. A jednego obrońcy nie mogłem dać, bo ciężko. I tu macie ławkę. Reszta świata, która według mnie naprawdę prezentuje się mocno, tak się prezentuje, jest Ivi Lopez, trzech zawodników na ławce, a nie, sorry, cztery, bo jeszcze Atik. Liga turecka wygląda tak i też tutaj ławkę. Też tylko dwóch zawodników. Myślałem, że to Polak na początku, ale później dobrze przeczytałem nazwisko i się okazało, że to nie Polak. Tak. I ostatnią drużyną Team of the Season jest MLS. Tak wygląda. Też naprawdę wysokie overale, też są to faworyci do wygrania. Chociaż według mnie naprawdę każdy może wygrać dzisiejszy odcinek, bo wszyscy mają wysokie overale. Proste. No i macie tu jeszcze ławkę. I chyba o nikim nie zapomniałem, jak o kimś zapomniałem, to później wam pokażę zespół, a my przechodzimy już do turnieju. Dobra, wylosowałem się grupy i O nikim nie zapomniałem, całe szczęście, jest 13 drużyn, ale w pierwszej turze tylko 8. Mamy dwie grupy i w grupie A jest Team of the Season z Premier League, Team of the Season z Belgii, Team of the Season z Ligi Arabskiej i Team of the Season z Ligi Francuskiej. A w grupie B Team of the Season z Ligi Hiszpańskiej, Team of the Season z Ligi Holenderskiej, Team of the Season z Ligi Portugalskiej, no i Team of the Season z reszty świata. Resztę drużyn zobaczymy później i co jest najważniejsze... Kurwa, co ja zrobiłem? I co jest najważniejsze, turniej nazywa się Dzyndzel, tak? I też druga ważna rzecz, ale mniej, to z jednej grupy wyjdą 3 zespoły, a z jednej 2, bo będziemy stąd mieli 5 zespołów, a stamtąd wyjdą 3 zespoły z grupy, żeby w sumie mieć tych zespołów 8, żeby dało się zrobić drabinkę normalną. Tyle. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem, ale ja tłumaczę zawsze jak debil. Coś w tym jest jednak. Dobra, i pierwsze spotkanie Liga Arabska kontra Liga Angielska. Naprawdę tutaj każdy ma szansę. Szybka symulacja. No i o tym mówiłem. Remis. Salah nie trafił karnego, Ronaldo strzelił, Talisca. Więc mamy 1-1, wyrównany mecz, jak sami widzicie. No i zajebiście. Liga Francuska kontra Liga Belgijska. Tak wyglądają składy oczywiście. Nie ma żadnych oszustw. I znowu remis. A co jeżeli każdy będzie remisował? To byłoby źle. Messi, Vinicius Souza, Messi i Mercier. Liga Hiszpańska kontra Liga Portugalska. Portugalska, Hiszpańska. No i lecimy. No i oni wszyscy będą remisować, coś czuję. Znowu remis. Vitinha, Pedri, Rafa wyrównuje Alaba. Wyrównane statystyki. Ty, jak powiedziałem, że każdy może wygrać w tym odcinku, to naprawdę się nie myliłem. Poważnie. Tutaj reszta świata kontra Liga Holenderska. Macie składy. Tu jeden, tu drugi. No jak tu znowu będzie remis, to O!
Jejciu.
Pierwsze zwycięstwo w tym odcinku. Reszta świata wygrywa. Pierwszą bramkę strzelił Goodwin, a drugą Ogbeche. Nie znam go. Ale co ciekawe, Goodwina znam. Jakiegoś odcinka, ale z jakiego? Nie wiem. Tutaj mamy mecz pomiędzy Ligą Francuską a zostawieniem mi subskrypcji, bo dalej gonimy miasto Jastrzębie Zdrój. Dobra, Liga Francuska kontra Liga Angielska. Liga Francuska wygra.
Jejciu.
Źle powiedziałem. Liga Angielska wygrywa. João Cancelo, Neymar, no i ostatnią bramkę strzelił Mane. Liga Belgijska kontra Liga Arabska. Ta Liga Arabska mnie ciekawi, bo tam też są ciekawi zawodnicy. To pokazuje świetnie ten wynik właśnie, bo wygrywają. 2-1. Talisca po stronie Ligi Belgijskiej Undav zwycięską bramkę strzela Ighalo, były zawodnik Manchesteru United. Reszta świata kontra Liga Hiszpańska. Uważam, że naprawdę te overale z reszty świata są mocne. Naprawdę. Oprócz bramkarza. No, mówię wam, wygrali 1-0. No i bramkę, co ciekawe, strzelił nasz zawodnik z Ekstraklasy, tak chciałem powiedzieć, Iwi. Się w ogóle zastanawiałem, czy robić tą drużynę, ale myślę, jak robię wszystkich, no to wszystkich. Liga Holenderska kontra Liga Portugalska. No tutaj portugalską obstawiam. No i dobrze, 2-1. Vitinha, Haller i Darwin. No i mamy trzecią kolejkę, Liga Angielska versus Liga Belgijska. Myślę, że Angielska zgarnie tutaj 9. punkt i raczej sobie zapewnią wyjście z grupy. Dokładnie. Salah, później Cancelo, no i jakieś nadzieje dał De Ketelaere, ale w 88 minucie, no to chuj, nie mogło się udać. No i zaskoczenie tego... A nie, nieważne. Chciałem powiedzieć zaskoczenie tego turnieju, ale jeszcze nie wiadomo. Ale jak Liga Arabska wygra teraz ze francuską, to będzie zaskoczenie. Szybka symulacja, no i zobaczmy. Ciekawe. Remis, ale co było gdyby Cueva nie dostał czerwonej kartki? Neymar strzelił bramkę, no i Romarinho. Liga Hiszpańska kontra Liga Holenderska. Myślę, że nie zaskoczę nikogo, jak powiem, że Liga Holenderska przegra. No i tak było. 2-1. Ciągle mamy 2-1, mam wrażenie. Naprawdę. Fekir, João Felix, no i Haller. Portugalska kontra reszta świata. No ja jestem serduchem za tą resztą świata, bo naprawdę coś czuję, że dzisiaj wygrają. No, nie jest to takie oczywiste już, bo zremisowali. Pierwszą bramkę strzelił Van de Boomen, później Sarabia, Mehdi i Bujalski. To chyba z Dynamo Kijów, jeżeli się nie mylę. Po trzech kolejkach zaskoczenie, bo Liga Francuska jest na trzecim miejscu, a przypominam, obstawiałem, że wygrają cały turniej. No tak. Liga Arabska kontra Liga Angielska, tylko no muszę zmienić skład. Lewy pomocnik, ale fart. Na szczęście jest lewy pomocnik, Al-Dafsari, więc tak dużo nie tracę, bo jakbym miał wstawić jakiegoś ziutka o tego, no to byłby problem. No dobra, to wracamy do meczu. Ciężko powiedzieć, kto wygra, ale wygrywa Liga Angielska. Kurde. Dla Ligi Arabskiej dobrze zaczął się mecz, bo pierwszą bramkę strzelił Romarinho, później jednak Mane, no i ostatnią bramkę Ronaldo. Sui! Dobra. Liga Belgijska kontra Liga Francuska. No i zobaczmy. No i Liga Francuska wygrywa, a mi się kończy nagrywanie. Muno z Ligi Belgijskiej pierwsza bramka, później Paqueta, no i Neymar daje zwycięstwo Ligi Francuskiej. Jeszcze mają szansę awansować dalej. Teraz Liga Portugalska kontra Liga Hiszpańska. Szybka symulacja, no i zobaczmy. No i tutaj jak w pierwszym meczu mamy remis, tym razem 2-2, wtedy chyba nie pamiętam jaki był wynik wcześniej. Pedro Porro, Iago Aspas, Fekir, no i w 89 minucie wyrównał Darwin Nunes. Nunes? Nunes? Te akcentowanie to zawsze jest problem. Jeżeli reszta świata teraz wygra, to gwarantuję sobie awans dalej, bo mają 7 punktów, no ale muszą wygrać. Szybka symulacja, czy Liga Holenderska, czy jednak reszta świata jest lepsza. I o dziwo, Liga Holenderska wygrywa i to chyba ich pierwsze zdobyte punkty. No ja w szoku. Gakpo, jedyną bramkę dla reszty świata strzelił Livaja, Antony jeszcze strzelił, no i Mauro JR.
Jejsiu.
Rowery. Albo Junior. Może mieć to dwa znaczenia. Piąta kolejka. Manchester City... Co? Liga Angielska kontra Liga Belgijska. No i wiemy jedno, Liga Belgijska żegna się z całym turniejem, bo przegrywają 3-0. Pierwszą bramkę strzelił Ronaldo, João Cancelo, no i Virgil van Dijk. No posiadanie piłki Ligi Belgijskiej fatalne. No i też się dowiemy po tym meczu możliwe, kto awansuje dalej, bo mamy Ligę Francuską kontra Ligę Arabską. Trzymam kciuki za Ligę Arabską, mimo tego, że stawiałem na Ligę Francuską, że wygra, ale to by było zaskoczenie, jakby Liga Arabska awansowała dalej. Dobra, Szybka symulacja. Remis, czyli ostatnia kolejka o wszystkim zdecyduje. Ciekawie. Pierwsza bramka Neymara, później Igalo, ale co jest smutne, karnego nie trafił Romarinho. Liga Arabska mogła awansować dalej, ale przez tego karnego nie wiadomo. I tu jest ciekawa sytuacja, bo każdy może wyjść. No poważnie każdy. Liga Holenderska kontra Liga Hiszpańska. No jeżeli Liga Holenderska tego nie wygra, no to też chyba na pewno odpada. No i szybka symulacja. Raczej na pewno odpadają, bo przegrali 2-1. Pierwsza bramka Viniciusa, później Benzema nie trafia karnego, Kokcu, no i Benzema ostatnia bramka w tym spotkaniu. A teraz spotkanie reszty świata przeciwko lidze portugalskiej. No i remis. O, ale będzie pojedynek, ale będzie pojedynek. Czy reszta świata, czy Liga Portugalska, dowiemy się w ostatniej kolejce, która, dajcie moment, niech to przemieli, jest teraz. Liga Francuska ma ciężej, żeby awansować dalej od Ligi Arabskiej, bo grają z Premier League, no a tabela to pokazuje, jak Premier League ciśnie. Szybka symulacja. Obstawiam, że wygra tutaj Team of the Season z Premier League, albo remis. Neymar i Ronaldo. No to, no Liga Arabska musi wygrać, bo inaczej raczej dupa chyba. Chociaż, nie wiem. No tak, nie. Tak, muszą wygrać. Nie. Albo remis? Nie wiem. Szybka symulacja i proszę, proszę. Mamy wynik. Zrobię to inaczej. Pierwsza bramka Romarinho. Później karnego nie trafił Van Aken z Ligi Belgijskiej. Później bramkę strzelił Igalo. I jeszcze bramkę strzelił na pewno Undav. A to w 88 minucie i to była ostatnia bramka w tym spotkaniu, więc Liga Arabska przechodzi dalej, a ja jestem głupi i myślałem, że Liga Francuska wygra cały turniej. No i chuj tam, ewidentnie.
Jejsiu.
No cóż. Chociaż jeszcze jest szansa, bo trzy zespoły z jednej grupy wyjdą. Zależy to od bilansu bramkowego i ilości punktów. O tym zapomniałem, więc Liga Francuska ma jeszcze szansę. Tak, tutaj musi sprawa się rozwiązać. No i mecz pomiędzy Ligą Francuską, przepraszam, Ligą Hiszpańską, a Ligą, nie Ligą, resztą świata. Tutaj wyłoni się zespół, który awansuje dalej. To na pewno. Dobra, mamy obydwa składy. Tu jeden, tu drugi. No i muszę wam powiedzieć, niestety, Liga Hiszpańska wygrywa. Niedobrze. Canales, Oscar, Fekir i gdyby Tavernier strzelił bramkę, a nie, to jest ten, to jest czerwona kartka, a nie karny. No to nieważne. Chyba że teraz Liga Holenderska wygra, to i tak reszta świata awansuje dalej. No to Liga Portugalska kontra Liga Holenderska. Ale remis to nie wiem w sumie. Teraz to nie wiem, co się dzieje. Timber, Mehdi, Timber i Vitinha. A Timber to nie jakiś obrońca? No środkowy obrońca, dwie bramki strzelił. No nieźle. Ale te grupy już nam się rozwiązały, tylko musimy zobaczyć, jak to się prezentuje. Na pewno drużyna Team of the Season awansowała z ligi angielskiej, mieli 14 punktów, z ligi arabskiej mieli 9 punktów, z ligi hiszpańskiej mieli 11 punktów, no i z ligi portugalskiej mieli 8 punktów. No i teraz jeszcze jeden zespół wyjdzie z trzeciego miejsca, zależy, kto będzie miał więcej punktów, czy reszta świata, czy Liga Francuska. Liga Francuska Miała 7 punktów, bilans bramkowy 0, bo to też może być ważne, a reszta świata miała bilans bramkowy też 0, a punktów 8, więc reszta świata awansuje dalej, a Liga Francuska niestety odpada naprawdę bardzo szybko. A teraz rozwiążmy sytuację z drugiej grupy, nie, z trzeciej grupy i tutaj też trzy zespoły awansują dalej. A ta grupa prezentuje się w następujący sposób. Mamy ligę niemiecką, ligę turecką, ligę MLS, czyli Stany Zjednoczone, ligę włoską, niższe ligi angielskie. Zobaczymy, kto tutaj awansuje. Pierwsze spotkanie pomiędzy turecką a MLS. No i szybka symulacja. Spokojnie, zobaczmy, kto wygrał. MLS, Carles Gils, pierwsza bramka, no i Carles Gil. On ma w ogóle jakoś dużo overalla, z tego co pamiętam, z 96, no. Można powiedzieć, że mecz na szczycie, ponieważ Bundesliga kontra Liga Włoska. Składy się zgadzają, no Bundesliga też mają fajne overale. Nie spodziewałem się, że aż tak. No i tu chyba ich obstawię, że wygrają. No i dobrze obstawiłem, 1-0. Nkunku, no i w meczu mało się działo generalnie. Teraz mamy mecz pomiędzy Ligą Włoską a turecką. Dwa zespoły, które w pierwszej kolejce przegrały, zremisowali. No nie pomagają sobie w awansie dalej, bo remis no za dużo im nie daje. Pierwsza bramka Maxima, a później Berardi. Pierwszy mecz niższych lig angielskich i grają z drużyną MLS, która mocno jest fest. A nie, ten Gil ma 95 overalla, a myślałem, że 96. Byłem blisko. O kur... Ej, tego się nie spodziewałem, że aż tak. 3-1 dla niższych lig angielskich. Vela, Spence, Mitrovic, Naismith. Chyba tak. I znowu gra zespół niższych lig angielskich, tym razem z ligą włoską, która póki co radzi sobie słabo. Po dwóch kolejkach mają tylko jeden punkt. Ej, no oni nie wyglądają super, chociaż kurde ty, też nie jakoś słabo. No a te spotkanie wygrywa Liga Włoska 2-1. Wynik mógł być totalnie inny, gdyby Wilson w 88 minucie trafił karnego. Ogólnie strzelił Vlahović, Berardi, Twin. Boże, ta tabela jest dziwna. Bayern póki co jedno spotkanie zagrał, ale teraz drugie z Ligą Turecką, która ma jeden punkt. Powiększają swój dorobek punktowy i mają 4 punkty już, bo wygrywają. 2 KM. Później Davis, no i Belotti daje zwycięstwo lidze tureckiej. Chciałem powiedzieć duńskiej, ale nie wiem czemu. Ale wyrównana jest tabela ogólnie. Bundesliga gra teraz z niższymi ligami angielskimi. Tutaj raczej Bundesliga powinna wygrać. Raczej, ale mamy remis. Haaland z bramką, no i Mitrovic. No niższe ligi angielskie póki co prowadzą, a teraz mecz pomiędzy ligą włoską a MLS-em. No MLS myślałem, że lepiej będzie sobie radził, ale póki co ma tylko 3 punkty po dwóch kolejkach. Ale mają szósty punkt, wygrywają 3-1. Liga włoska świetnie zaczęła mecz, bo bramkę strzelił Brozović, ale później Vela, Vela, no i Morales. Kurde, nie wiem, co tu się wydarzy. Poważnie. Przed chwilą MLS było na ostatnim miejscu, a Liga Włoska na pierwszym, a teraz się zamienili, więc tu naprawdę dużo się dzieje. A teraz mamy mecz Ligi właśnie amerykańskiej kontra Bundesliga i mamy remis. Nkunku, Yeimar. Prawie jak Neymar, tylko z... Skąd jest Yeimar? Kolumbii. Mam wrażenie, że drę pizdy dzisiaj. Niższe ligi angielskie przeciwko lidze tureckiej.
No i zobaczmy, czy Mitrowicz znowu strzeli bramkę? Nie! I mamy remis jak coś. Pierwsza bramkę strzelił Twain, Zajc, Balotelli i znowu Twain. No i mamy piątą kolejkę, a będziemy mieli 8, więc mamy teraz rewanże. Nie, dobrze liczę? No tak, logicznie. Niższe ligi angielskie, Bundesliga, szybka symulacja, nie powiem wam. Powiem wam tylko, że Nkunku ma kontuzję, a jedyną bramkę w tym spotkaniu strzelił Twain.
Jejciu.
Kto to jest? <laughs> Nawet nie wiem kto to. I są na pierwszym miejscu. A teraz MLS, Milan, Liga Włoska, to nie jest żaden Milan. No i myślę, że tutaj MLS naprawdę wygra. No nie znam się na piłce. Liga Włoska wygrywa, Leao i tyle. Tak się prezentuje tabela. Do końca nie będzie wiadomo, kto awansuje dalej tak naprawdę. A awansują trzy zespoły, więc naprawdę dużo. Liga Włoska, niższe ligi angielskie. Ostatnio nie wiem, jaki był wynik. A teraz remis. Dybala, no i Gibbs White, więc remis. Czy to zmieniło tabelę? Trochę, bo Milan wbił na drugie miejsce. A teraz gra Liga Turecka z niemiecką. A, no tak. Szybka symulacja. No i myślę, że Liga Turecka teraz wygra. Albo remis. Haaland, Wiska, Balotelli i Haaland daje remis lidze Bundeslidze. Tak. Ale Haaland dużo bramek strzela, a Lewandowski nie. Bundesliga jest w opałach. A teraz gra Liga Turecka z Ligą Włoską. Szybka symulacja. No i remis znowu Ligi Tureckiej. Leao. Chciałem powiedzieć Rafał Leao. Nie wiem czemu. Wiska, Wiska, no i Dybala. Tak to się prezentuje. Niższe ligi angielskie grają przeciwko MLS. No i mamy remis. Swift, Mukhtar, Morales, no i Swift to pomocnik jak coś. Nie wiedziałem. No naprawdę, póki co nikt nie jest pewny niczego. MLS przeciwko lidze tureckiej. Uuu, aż tak? No MLS wygrywa spokojnie. Mukhtar później nieszczęśliwie, ponieważ Balotelli nie trafia karnego. Później Vela, no i ostatnią bramkę strzela Carles Hill albo Gil. Ten turniej nazywa się ogólnie Kluski. Zapomniałem. A taki śmieszny to miał być. Mamy taką tabelę. Liga Włoska zagra z Ligą Niemiecką i to będzie ostatni mecz Ligi Włoskiej, ale Liga Niemiecka będzie miała jeszcze jeden. O, za mało miejsca na karcie. Ja nie powiem wam wyniku, widzowie.
Jejciu.
Dobra, teraz wam powiem wynik. Po prostu Liga Włoska w opałach, bo przegrali 3-2 i przez to mogą nie awansować dalej. Pierwszą bramkę strzelił Vlahović, Lewandowski z bramką, Lewandowski z drugą bramką, Haaland z bramką, drugą dla Ligi Włoskiej strzelił Tonali. No i chyba Liga Włoska nie wyjdzie, ale zaraz zobaczymy. Nie ma szans. Choć chyba że Liga Niemiecka przegra mocno teraz z MLS-em, bo teraz grają ze sobą, no by musieli przegrać 3-0. No i mamy Ligę Niemiecką kontra Liga MLS, tak jak już wcześniej powiedziałem. Szybka symulacja. No i powiem jedno, MLS wygrywa, ale ile? Dowiecie się po tym, jak przeczytam strzelców. Bramkę strzelił Bay, no i tyle. Więc Liga Niemiecka raczej awansuje. Raczej. Muszę jeszcze zobaczyć na tabelę, bo nie pamiętam. Jednak nie. Jeżeli Liga Turecka wygra teraz z niższymi ligami angielskimi, no to Liga Turecka przejdzie, więc im mega zależy, a dla niższych lig angielskich to jeden chuj, bo i tak przejdą dalej. No to szybka symulacja. No liczę na tą Ligę Turecką, bo będzie śmieszne, że tamte mocne ligi nie przejdą dalej. Niestety, wygrywają niższe ligi angielskie 2-1. Pierwsza bramka Mitrovicia, później 2 KM, No i Wilson. I koniec tej grupy. Awansuje na pewno MLS, niższe ligi angielskie, no i Bundesliga. Ledwo, ledwo, bo mieli tylko o jedną bramkę mniej straconą albo strzeloną od ligi włoskiej. A dobra, teraz przechodzimy do naszych zespołów, które wyszły z grupy. Jest ich 8. Zaraz się dowiemy, kto wygra cały ten turniej. I mamy ćwierćfinały. Praktycznie wszystko dobrze się przelosowało, oprócz jednego. Liga angielska grała w grupie z Ligą Arabską, no i niestety znowu zagrają razem. Tak się wylosowało, niestety na to wpływu nie miałem, więc prawie wszystko się zgadza, oprócz tej ligi angielskiej i arabskiej. Ale prawie. Turniej nazywa się w ogóle Mój Turniej. Nie miałem już pomysłu żadnego. I pierwszy mecz pomiędzy MLS-em a Ligą Portugalską. Tutaj obstawiam, że MLS wygra, a tutaj remis. Mamy oczywiście dwa mecze w ćwierćfinale między zespołami. Premier League kontra Liga Arabska. No tutaj Liga Arabska raczej odpadnie na tym etapie, bo wtedy chyba ani razu nie wygrali z Ligą Angielską. Na to się zapowiada. Szkoda. Pierwszą bramkę strzelił Salah, później Salem. W 84. Zwycięstwo lidze angielskiej dał Bernardo Silva. To jest ciekawe spotkanie. Bundesliga przeciwko lidze hiszpańskiej. Składy są, no i szybka symulacja. Ej, powiem szczerze, obstawiałem ligę hiszpańską, no i się myliłem. No zupełnie tego się nie spodziewałem. Haaland, Endicka, Modeste jeszcze nie trafił karnego, no i ostatnią bramkę strzelił Modric. No i jeszcze to nic nie zwiastuje, bo mamy dwa mecze, przypominam. No ale i tak jestem w szoku. Tutaj mamy dwa fajne zespoły, ponieważ niższe ligi angielskie i resztę świata. No kto tutaj nie wygra, to i tak będę zadowolony. Chociaż obstawiałem, że reszta świata może wygrać cały turniej, więc miejmy nadzieję, że reszta świata wygra. No i przegrali, super. Mitrovic, Kaden, no i jeszcze Oscar. No pierwszy mecz dla reszty świata niekorzystny, ale zaraz się dowiemy, kto w ogóle dojdzie do tego półfinału, bo mamy rewanże. Liga Portugalska, no i no ten MLS. W pierwszym meczu 0-0, a w tym, nie wiem, mamy 1-1, ale nie było żadnej dogrywki. Ty, i co się stanie? Wszystko wybuchnie pewnie. Pierwsza bramka Sarabia, później Castellanos. No, nie wiem, kto awansuje dalej. Może MLS przez bramki na wyjeździe? Nie wiem. Później zobaczymy. Tutaj raczej oczywisty wynik. Liga Arabska gra z Premier League. W pierwszym meczu 2-1 dla Premier League, a teraz szybka symulacja. 4-1. Premier League spokojnie awansuje dalej. Pierwszą bramkę strzelił Bruno Fernandes, później Salah, później Ighalo, Ronaldo, no i Salah. No naprawdę Liga Arabska zmiażdżona, w grupie aż tak miażdżeni nie byli. Teraz Bundesliga, no i La Liga. W pierwszym meczu 2-1 dla Bundesligi, co dla mnie było zaskoczeniem, ale teraz myślę, że Liga Hiszpańska nadrobi. Nie nadrobiła, znowu przegrali 2-1. Jestem w szoku. Nkunku, Benzema, no i Lewandowski, więc Liga Hiszpańska żegna się z tym turniejem, a to dziwne. No i ostatnie spotkanie w ćwierćfinale, reszta świata kontra niższe ligi angielskie. Wtedy korzystny wynik dla niższych lig angielskich, a teraz zobaczymy, czy reszta świata nadrobi. Remis. Nie nadrobili, odpadają. Wielka szkoda, bo myślałem, że serio awansują dalej, no ale niższe ligi angielskie o dziwo znajdują się w półfinale.
Bramkę strzelił Kaden i Livaja. No cóż, zobaczmy, jak wyglądają półfinały. Ogólnie MLS przeszło dalej, Premier League, Bundesliga, no i niższe ligi angielskie. Pary wylosowały się tak, patrząc na pierwszy rzut oka, no to finał będzie chyba pomiędzy Premier League a Bundesligą, ale może będziemy mieli jakieś zaskoczenie, kto wie. Ja nie wiem. No i pierwszy mecz półfinałowy. No oni naprawdę mają fajne overale. No liczę na ten MLS, że poradzą sobie, naprawdę. No nie poradzili sobie póki co. A mamy jeszcze drugi mecz. João Cancelo, później Castellanos, Ronaldo, Vela i Ronaldo. A tutaj, żeby chociaż wygrały te niższe ligi angielskie, to będziemy mieli fajne zaskoczenie. A pamiętajmy, że niższe ligi angielskie grały z Bundesligą i wtedy ładnie sobie radzili, więc naprawdę jest na to białko. Dobra, szybka symulacja. Kurde, też 3-2. Pierwsza bramka Lewandowski, później Twain, Nkunku, no i Swift. Kurde no. W dwóch meczach było 3-2. A nie pokazali mi tego. No sami widzicie, że tak było. No i liczymy na dobre rewanże. Teraz, żeby MLS wygrało, ale no patrzcie, tutaj co się dzieje z tymi overallami, no. Halo? Nie, nagrywam jeszcze. Chcesz pozdrowić widzów? Powiedz coś.
Nic nie powiem.
Pozdrów widzów.
To jest już naciąganie.
Dobra, to powiedz, żeby spierdalali chociaż.
<laughs> Nie wytrzymam.
To nie pozdrowisz, dobra, rozumiem. To tyle?
Co?
To tyle?
No tylko chciałam zobaczyć, czy się nie śpi.
No nie wiem.
Pozdrowić środkowym palcem.
Mnie?
Tak.
O, nie wierzę. Ale łatwy kontencik się zrobił. Wracając, oni mają niezłe overale. No i szybka symulacja. No i bateria mi zaraz padnie. No koniec.
Jejciu.
Przeczytam wam strzelców i sami wywnioskujecie wynik. Salah, Mukhtar, Harry Kane, no i tyle. Niestety MLS przegrywa. Liczę, że te niższe ligi angielskie sobie jednak poradzą. Ale jakoś krzyw... O kur... Dobra. Rewanż pomiędzy niższymi ligami angielskimi i Bundesligą. No miejmy nadzieję, że oni odrobią. Mają fajny skład, proszę. No nie będzie takiego fajnego finału.
Jejciu.
Davis i Wirtz. No i to w sumie jest ciekawe, że zespół, który ledwo co awansował w ogóle do tych ćwierćfinałów, gra w finale. Ciekawe. Ale czy wygra teraz Team of the Season z Premier League, czy jednak z Bundesligi? Nie wiem, ale jak coś, to tutaj też będą dwa mecze, bo uznałem, że tak będzie wyrównanie. No Premier League ma lepszy skład, no ale zobaczmy. No i remis. Ale tego remisu mogło nie być, gdyby Harry Kane strzelił karnego, a bramkę strzelił Ronaldo i Nkunku. No i zobaczmy, ostatnie spotkanie w tym odcinku. Dobra, Bundesliga, Premier League, przypominam, skład Bundesligi, skład Premier League, pierwszy mecz 1-1, szybka symulacja. Przeczytam wam strzelców. Nkunku, Ronaldo, no i jeszcze mieliśmy jedną bramkę, która dała jednej z drużyn zwycięstwo. A jest to bramka Lewandowskiego w 89 minucie. No i Bundesliga wygrywa cały ten odcinek.
Więc można powiedzieć, że Team of the Season z Bundesligi jest najlepszym zespołem sezonu. Na to wychodzi. Nie spodziewałem się tego, jeszcze po tej grupie, gdzie ledwo, ledwo wyszli w ogóle. No to zaskoczenie, naprawdę. Jeżeli macie więcej pomysłów na jakieś turnieje, bo w sumie jest to fajny format, to piszcie w komentarzach. Możecie napisać, jeżeli wytrzymaliście do tego momentu kamień w kształcie serduszka. Stawcie lajka. Jak ktoś jest nowy, to oczywiście zostaw subskrypcję, bo gonimy Jastrzębie Zdrój. Wpadajcie na Instagrama, na Facebooka, dokładnie na grupę na Facebooku. No i ja chyba wszystko powiedziałem. Mówił do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Po!